Koniec Ewangelii Świętego Jana, który dzisiaj został przeczytany, jest wyjątkowo takim zapisem nabrzmiałym w symbole, co zresztą bardzo cechuje Ewangelię Świętego Jana. I właściwie każdy wiersz, który został przeze mnie tutaj przeczytany, jest tak przesycony treścią duchową, że trzeba byłoby wielu godzin, żeby zgłębić to. A ja myślę, że i tak nie doszlibyśmy do końca. Dziś chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się tej Ewangelii właśnie w ten sposób taki duchowy. Może nie będzie się on wydawał taki moralny, czy moralizujący, czy praktyczny. Za to ma swoje wartości mistagogiczne, wprowadzające nas w tajemnicę Kościoła w ogóle i sensu istnienia czegoś takiego jak Kościół. Już pierwsze wiersze pokazują nam, że ten połów, ta żegluga nie jest jakimś zwykłym połowem, tylko czymś wyjątkowym, czymś duchowym. Jan Ewangelista wylicza 7 apostołów, którzy biorą udział w tym połowie. Liczba nie jest przypadkowa, albowiem dotychczas w Ewangelii występowało 12 apostołów i nagle w 21 rozdziale, tym ostatnim tutaj, w tym fragmencie jest mowa o 7 apostołach. Jest to zabieg celowy. Chodzi bowiem o to, żeby czytający zrozumieli, że coś się stało, że mamy do czynienia z jakąś nową wspólnotą, z czymś nowym, z jakąś nową konstrukcją społeczną, która przez tą siódemkę kojarzy się z 7 narodami pogańskimi, które były w Ziemi Świętej, kiedy Izrael wchodzi i zdobywał tą Ziemię Świętą. Tych 7 narodów, kojarzonych również z 7 grzechami głównymi, to właściwie taki symbol pogańskich ludów. I oto tutaj nagle właśnie występuje 7 tych apostołów. Później ta myśl znajdzie swoje przedłużenie w Apokalipsie, gdzie Jezus będzie trzymał w ręce w czasie wizji 7 gwiazd, 7 świeczników, 7 kościołów, które jest właściwie takim nowym Izraelem. I tych 7 apostołów tutaj wyliczonych, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, charakterystyczne jest to, że Jan Ewangelista 3 z nich wyliczył z podwójnym imieniem, natomiast 4 z nich połączył w pary i anonimowo ich wyliczył. Czyli zrobił taki zabieg, że czytający zwraca na to uwagę, że 3 z nich jest wymienionych z podwójnego imienia jakby, czy jakby ma taką zbyt jasną nawet osobowość i tożsamość, a 4 z nich bez imion zupełnie. Synowie Zebedeusza i dwaj inni, niewymienieni z imion. Ten zabieg znowu ma za cel skłonienie czytelnika do tego, żeby zastanowił się, dlaczego tak jest.
Jedną z wielu odpowiedzi, bo to nie jest jedna tylko odpowiedź na taki zabieg literacki, jest również ta, że w ten sposób ta siódemka została podzielona na dwie liczby, na 4 i na 3, co sprawia, że można już zamienić te liczby na litery. I wtedy wychodzi nam słowo dag, 4 i 3 to jest po hebrajsku dag, to znaczy ryba. I sugestia jest znowu taka głęboka, że apostołowie nie tyle łowią innych, tylko łowią też siebie. Łowiąc innych, łowią siebie dla Królestwa Bożego. To bardzo głęboka myśl, że jeśli pomaga się drugiemu człowiekowi, pomaga się najlepiej sobie. Jeśli komuś pomaga się wyjść z dna, to również samemu się nie utonie. Na jednym z kościołów krakowskich jest napisana taka maksyma: frustra vivit qui nemini prodest. Próżno żyje, kto nikomu nie pomógł. I ona tutaj bardzo pasuje do tego zabiegu literackiego, który już na samym początku tej perykopy pojawia się jako pewne światło dla reszty tekstu. I wreszcie ta symbolika, bardzo głęboka symbolika, zarzucenie sieci z prawej strony, połów całonocny nieudany, pojawienie się samego Boga, Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, na brzegu, rzucenie się Piotra w wodę, był bowiem prawie nagi, wreszcie sieć, te 153 ryby też na pewno nie są tu przypadkowe, bo po cóż byłoby je liczyć. Wreszcie ta odległość od Jezusa, 200 łokci, nagość Piotra, żarzące się węgle i 154 ryba, która się tutaj gdzieś też żarzy. To wszystko nie jest, jak powiedziałem, jakimś przypadkiem. Jest to obraz ostatecznych czasów, ostatecznego połowu, ale też misji Kościoła. Czym jest Kościół? Kościół jest łodzią pomagającą wyciągnąć się człowiekowi z dna. Każdy z nas jest taką rybą. Ci apostołowie też, jak powiedziałem, są rybą. W sumie. I jeszcze jest jedna ryba, 154. Kiedy apostołowie przypływają do brzegu, widzą, że na brzegu jest ognisko rozpalone, żarzące się węgle i tam przy nich Chrystus ma rozłożoną rybę. Symbol męki Chrystusa. Chrystus sam też jest rybą. Słynny starożytny akrostych, ten znany taki właśnie akrostych Ichtis, Jezus, Christos, Theos, Chios, Soter. Pierwsze litery słowa Ichtis, słowa ryba, tworzą właśnie taką zakamuflowaną, zakrytą formułę. Jezus Chrystus, Syn Boży, Zbawca. On też sam jest rybą. Też sam zszedł na dno śmierci po to, żeby wyłowić innych. Bo najlepiej pomóc innym, stając się podobnym do nich.
Apostołowie łowią bez Chrystusa najpierw. Łowią całą noc i nic nie mają w swojej sieci. Trzeba bardziej bowiem słuchać Boga niż ludzi. Sam Piotr powie takie słowa w pierwszym czytaniu. Gdy Jezus mówi, zarzućcie sieć z prawej strony, sieć wypełniła się aż 153 rybami. Posłuszeństwo Bogu daje zawsze obfitość. Posłuszeństwo Słowu Bożemu pozwala wyciągnąć nawet najgorszych grzeszników z najdenniejszego dna. Takie grube ryby grzechu. Dla starożytnych morze nie było tak bezpieczne i tak znane jak dla nas. Nie było petwonurków czy jakichś tam łodzi podwodnych. I starożytny człowiek, patrząc na morze, widział tylko fale, odmęty. I od czasu do czasu coś się wyłania z tych fal, a jeszcze może częściej ktoś tam się topi i już nie wynurza się. I on z przerażeniem patrzył na morze. Morze to było dla niego symbol otchłani. Nie chodziło się po dnie na wycieczki turystyczne, nie można było tego zwiedzić, co tam się dzieje na dole. I stąd morze w Biblii często symbolizuje taką otchłań, to co najstraszniejsze, co najgorsze, najdenniejsze nawet. Łowienie ryb to czynność niezwykle symboliczna, odnosząca się właśnie do pomagania komuś wydobycia się z dna. Oto misja Kościoła. Jak widzieliśmy w tekście, apostołom zupełnie nie wyszedł ten połów, kiedy próbowali coś bez Jezusa czynić. Mimo tego, że Piotr był pośród nich, zastępca Chrystusa, nic im nie wyszło. Nie złowili nikogo. Nie złowili żadną rybę. Dopiero kiedy pojawia się Jezus i mówi im słowo, zarzućcie sieć z prawej strony, wtedy rzeczywiście coś się dzieje. Dlaczego Jezus powiedział apostołom, zarzućcie sieć z prawej strony, a nie na przykład z lewej? To również ma swoją wymowę. W takiej ikonografii pasyjnej, chrześcijańskiej Chrystus często jest pokazywany, że ma z prawej strony przebity bok. Jest to symbol miłosierdzia. Miłosierdzia Chrystusa. Zarzucić sieć z prawej strony to jakby spróbować złowić kogoś od strony miłosierdzia. Od innej strony się nie da. Nawet sama miłość jakby nie wystarczy, trzeba jeszcze miłosierdzia, czyli miłości, która przebacza. Nie tylko miłości, która kocha, ale również która potrafi znieść odrzucenie kogoś, kogo ukochała. Taka miłość, która nie ma granic, nazywa się miłosierdziem. I stąd też Jezus po tej instrukcji doczekał się, że apostołowie wyłowili ogromną ilość ryb, bo rzeczywiście miłosierdzie przyciąga człowieka i jest takim otwartym bokiem. Otwartym bokiem, otwartą bramą, ciasną bramą, zranioną bramą Chrystusa, do wnętrza którego ciała można przeniknąć tylko przez miłosierdzie.
Bóg też nie chciał sam nas łowić. On nie chciał być sam rybakiem. Postawił tych 7 rybaków i im kazał łowić. Bóg bowiem nie chce bezpośrednio jakby pomagać człowiekowi wyjść z dna. Dlaczego? Dlatego, że pomiędzy Bogiem a człowiekiem jest ogromna przepaść i Bóg woli, jeśli przez człowieka dokonuje się powrót człowieka do Boga, bo grzesznik łatwiej kontaktuje się z grzesznikiem. Gdybyśmy mieli spowiadać się samemu Chrystusowi dzisiaj, to podejrzewam, że wielu ludzi po prostu by uciekło, bo przestraszyłoby się tej konfrontacji. Ale ponieważ wiadomo, że po tamtej stronie siedzi też grzesznik, to łatwiej jest przyjść do kogoś, kto też grzeszy. I też Jezus sam nie łowił te ryby, tylko mówi: idźcie i złowcie te ryby. Wysyła ludzi. Samo miłosierdzie, samo otwarcie Jezusa tutaj jeszcze jakby nie wystarczy. Potrzeba ludzkiej pomocy. Gdyby nie ciężka praca uczniów Chrystusa, którzy wyciągają z dna najbardziej zanurzonych w zło, to to miłosierdzie też pozostałoby taką otwartą bramą, ale pustą. Otwartą raną, ale nie dotkniętą przez żaden palec Tomasza. Trzeba silnych ramion, silnych ramion modlitwy za kogoś, trzeba silnych ramion do podpierania podupadających na duchu, trzeba silnych ramion rybaków do pociągnięcia za sobą przez przykład, przez modlitwę, przez słowo do Boga. Do ciągłego rozgrzeszania też trzeba silnych ramion, bo czasem aż ręce bolą. I do wyciągania dłoni też trzeba ramion takich, jakie mają rybacy, aby przygarnąć, aby nie odrzucić. Naprawdę do tego trzeba wielkiej siły. Najtrudniejszy ciężar, jaki istnieje między ludźmi, w świecie ludzi, to jest przygarnąć kogoś z miłością. To wcale nie podnosić ciężary, tylko przygarnąć z miłością kogoś, kogo już trudno kochać. I sam doświadczam tego jako kapłan, że uświadamiam sobie to niejednokrotnie, kiedy we mnie aż wrze gniew, czy złość, czy jakieś złe uczucie, a wiem, że nie mogę ulec tym uczuciom, że muszę być ponad tymi uczuciami, że nie mogę sugerować się swoimi odczuciami, czy ulegać swoim odczuciom, widząc czyjąś na przykład pychę, czy odrzucenie Boga, czy zlekceważenie Jego przykazania. To jest bardzo trudno wtedy zrobić. Uczniowie, zgodnie ze słowem Jezusa, zarzucali sieć, ale nie zarzucali jednej wędki, tylko sieć. Jezus nie kazał tym apostołom łowić w pojedynkę, tylko we wspólnocie, w grupie. I również nie było tak, że było 7 rybaków, a jedna wędka, tylko było 7 rybaków i cała sieć. Sieć to system. System, wzajemne powiązania, krzyżujące się sznurki powiązane ze sobą i chyba nie bez jakiegoś powodu tworzące ciągły krzyż. Te kratki sieci, one są właściwie krzyżującymi się sznurkami. Bo chyba przez taką tajemnicę można tylko kogoś wyciągnąć, przez jego osobisty krzyż. Ale jak powiedziałem, to również system powiązania, to jest sieć. Powiązanie miłości, prawdy, wspólnotowość Kościoła, a z drugiej strony stworzenie komuś możliwości rozwoju indywidualnego. To nie jest takie proste. Czasem się to wszystko krzyżuje i mota, i plącze. Ta sieć uczniów Jezusa to również sieć sakramentów, sieć głoszenia Słowa Bożego, sieć rekolekcji, sieć homilii, sieć nauki, sieć kościołów, sieć przykazań, nawet sieć stacji medialnych czy czasopism, ubogich, dyskryminowanych, ale istniejących. Wreszcie sieć konfesjonałów. W to wszystko wpadają ryby. My wszyscy. Kiedy ryba już wpadnie do sieci, jest pociągana ku górze, bo ona sama nie ma siły wypłynąć. Zresztą dla niej, dla takiej ryby sieć to jest zamach na jej życie. I często się to obserwuje. Ja sam to czuję i wy to możecie czuć, że inicjatywa Boga w naszym świecie budzi nasz opór. Że wszystko, co Pan Bóg robi w naszym kierunku, często budzi naszą asekurację, taki opór, żeby Pan Bóg za daleko się nie posunął. I taki opór może wyczuwać rybak również, kiedy ciągnie sieć, a ryba mu się rzuca. Nie chce wyjść na górę. W liście do Kolosan w 3 rozdziale czytamy: dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co jest na ziemi. Nie dążcie do tego, co jest na dnie. I to bardzo odzwierciedla ten ruch wyciągania ryby ku górze. Nawet kiedy już dostanie się do łodzi, ryba się rzuca jeszcze bardziej wtedy. Wewnątrz kościoła czasem jeszcze większe są spory niż na zewnątrz. I tak również każdy z nas, każdy grzesznik czuje opór do tego, aby dążyć ku górze. Zwróćmy na to uwagę, że sieć słowa to jest sieć. Nie wystarczy raz przeczytać Biblię. I to jest sieć modlitw. Nie wystarczy jedna modlitwa. To jest również sieć wspólnoty. Nie wystarczy raz na rok się pojawić w kościele albo raz na jakiś czas. Bo to jest za mało, żeby ryba dostała się do sieci. Nie wyciągnie się ją ku górze. Zastanawia nas również ta ilość ryb. Już dawno zastanawiano się, dlaczego Jan Ewangelista doliczył się ich 153 i dlaczego utrwalono tą liczbę w Ewangelii. Wśród wielu różnych hipotez i interpretacji tej liczby jest również ta, która odnosi się do samej liczby, tłumacząc ją przez litery. Wtedy nam wychodzi takie sformułowanie hebrajskie Benoi ha Elohim, czyli synowie Boży. Czyli ta liczba 153 ryb to jest sami synowie Boży.
Bo kto jest wyrywany z dna, staje się Synem Bożym. Również chyba nie jest przypadkiem, że w naszym różańcu jest akurat 153 Zdrowaś Mario i że akurat od 13 maja do 13 października, czyli wtedy, kiedy ukazywała się Matka Boża w Fatimie, jest również 153 dni. To chyba nie jest przypadek. Bo to jest jakiś jeden wielki połów. I skoro jest to ostatni rozdział Ewangelii Świętego Jana, już później nie ma żadnej Ewangelii, już jest stop, kończy się, finish, to zwróćmy na to uwagę, że w ostatnim wieku, XX wieku, były objawienia w Fatimie. Czyżby można było się domyśliwać, że żyjemy już w ostatnim rozdziale naszego świata? Jeśli tak, to czym prędzej uchwycimy się tej sieci. Ciekawe również jest to, że po dołączeniu tej jeszcze ryby, która symbolizuje Chrystusa, na żarzących węglach, wychodzi nam liczba 154, która jest podwojeniem liczby przebaczenia. 2 razy 77 to każdy wie, że to jest 154, a 77 w Biblii ma znaczenie przebaczenia. To jest podwójne przebaczenie, czyli przebaczenie jakby do którejś tam potęgi, do drugiej potęgi. To jest jakby już naprawdę ostatnia szansa na przebaczenie. Również ta odległość między Chrystusem a łodzią Piotrową, wynosząca 200 łokci, nie jest przypadkowa. 200 bowiem w Biblii symbolizuje głowę. Głową Kościoła jest Chrystus. Ktoś daje głowę za kogoś, to znaczy poświęcić się za kogoś. To jest taka odległość. Między Kościołem a Chrystusem, między Bogiem a ludzkością jest odległość o Chrystusa. I gdyby nie Chrystus, nikt z nas by tej odległości nie przebył. Liczne świadectwa biblijne potwierdzają takie przypuszczenie, że ta liczba symbolizuje właśnie poświęcenie się, jakby danie głowy za kogoś. Wreszcie ta nagość Piotra. Piotr, kiedy łowił ryby, był prawie całkiem nagi. Nagość w Biblii symbolizuje grzech, poczucie wstydu, poczucie winy. Kiedy Piotr zobaczył Jezusa, ubrał się w wierzchnią szatę. I tu często w Biblii, szczególnie w Nowym Testamencie, w listach, czytamy takie teksty, na przykład w liście do Efezjan w 4 rozdziale. Przyobleczcie nowego człowieka. Albo w liście do Kolosan. Przyobleczcie się w człowieka nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga. I Piotr rzuca się w głęboką wodę, jakby w poznanie Boga. Ale już ma nową naturę, nową szatę, jest kimś zupełnie innym. Jest nowym człowiekiem, nowym stworzeniem. Dlatego może przepłynąć tą odległość między Bogiem a człowiekiem, otchłań.
Kiedy apostołowie wyszli na brzeg, zobaczyli żarzące się węgle. To też nie przypadek. Żarzące się węgle symbolizują mękę Chrystusa, przebaczenie, spalanie się dla nas z miłości. Ale jeszcze coś. Nieprzypadkowo w tej Ewangelii występuje 7 apostołów i są te żarzące węgle. Otóż w księdze Tobiasza jest taka historia opowiadająca o tym, że Sara, pewna kobieta, była opętana przez demona, który się nazywał Hasmodeusz i umarło przy niej aż 7 mężów w noc poślubną. I dopiero przyszedł Tobiasz, położył rybę na węglach żarzących i zapach tej spalonej ryby wyrzucił tego szatana z Sary aż do Górnego Egiptu. Ta historia taka bardzo metaforyczna, ona tutaj świetnie się nakłada na tę symboliczną scenę również, bo tymi 7 umarłymi mężami Sary, Sara jest tutaj symbolem Kościoła, to jest tych 7 apostołów. Spalanie się Chrystusa, spalanie się tej ryby wygania szatana od każdej duszy, która jest przyrzeczona Bogu. To jest bardzo piękny obraz. Wreszcie żarzące się węgla symbolizują też wyrzuty sumienia. W liście do Rzymian w 12 rozdziale czytamy: błogosławcie tych, którzy was prześladują. Tak bowiem czyniąc, węgle żarzące zgromadzicie na ich głowy. Kiedy człowieka stać na wyrzuty sumienia, to jest to bardzo dobry krok, bardzo dobry znak do uwolnienia się od złego ducha. Kiedy już w kimś zanikają wyrzuty sumienia, to już trzeba będzie po prostu chyba poczekać na egzorcyzm. Bo zanik poczucia grzechu jest znakiem, że człowiek traci absolutnie kontakt z Bogiem. Siedzi już w ciemności, w otchłani. Doprawdy bardzo symboliczna jest ta Ewangelia, jak widzicie, chociażby z tej pobieżnej mojej interpretacji, ale ważne są może nawet nie tyle szczegóły, co sam obraz i zdanie sobie z tego sprawy, że ten rozdział, taki mistagogiczny, pełen tajemniczych symboli, jest tak naprawdę proroctwem odnoszącym się do naszych czasów. Możliwe, że to tylko przypadek, a możliwe, że coś więcej, że akurat mamy XXI wiek i jest to akurat 21 rozdział Ewangelii Świętego Jana. Następnego już rozdziału nie ma. Amen.